Czy możliwe jest, że nasze wspomnienia nie kończą się na obecnym życiu? A może regresja hipnotyczna to jedynie gra wyobraźni, w której umysł tworzy historię, by wypełnić luki? W tym materiale przyjrzymy się zarówno ezoterycznym, jak i naukowym interpretacjom regresji hipnotycznej. Regresja hipnotyczna to technika, w której osoba wprowadzona w stan głębokiej relaksacji ma przypominać sobie wydarzenia z przeszłości, nie tylko z dzieciństwa, ale również, według niektórych teorii, z poprzednich wcieleń. Zwolennicy tej metody twierdzą, że można w ten sposób odkryć wspomnienia z innych epok, odczuwać dawne emocje, a nawet znaleźć odpowiedzi na nierozwiązane traumy obecnego życia. Ludzie poddani regresji hipnotycznej często opowiadają o szczegółowych wydarzeniach, które rzekomo miały miejsce w ich poprzednich życiach. Niektóre relacje są na tyle precyzyjne, że zawierają daty, nazwiska i szczegóły historyczne, które później okazały się zgodne z rzeczywistością. Znane są przypadki osób, które pod wpływem regresji zaczęły mówić w obcych językach, których nigdy wcześniej się nie uczyły. Co ciekawe, podobny motyw pojawia się w popkulturze, na przykład w serii gier Assassin's Creed. W grze bohaterowie korzystają z technologii zwanej Animus, która pozwala im odtworzyć wspomnienia przodków, ukryte w ich DNA. Choć to fikcyjna koncepcja, czerpie inspirację z idei pamięci genetycznej i możliwości przenoszenia informacji na poziomie biologicznym. Czy regresja hipnotyczna może działać na podobnej zasadzie? A może nasze wspomnienia rzeczywiście pochodzą z innych wcieleń? Naukowcy podchodzą do tego zjawiska sceptycznie. Istnieje kilka teorii wyjaśniających regresję hipnotyczną. Konfabulacja. Umysł pod wpływem sugestii może tworzyć fałszywe wspomnienia, które wydają się niezwykle realistyczne. Pamięć genetyczna. Niektórzy badacze sugerują, że wspomnienia mogą być w jakiś sposób dziedziczone na poziomie DNA. Autosugestia i efekt hipnotyczny. Osoba poddana hipnozie może nieświadomie tworzyć historie pasujące do zadanych pytań. Czy regresja może być dowodem na reinkarnację? Zwolennicy teorii reinkarnacji uważają regresję hipnotyczną za jeden z kluczowych dowodów na istnienie poprzednich wcieleń. Argumentują, że skoro niektóre relacje są zgodne z faktami historycznymi, niemożliwymi do poznania w inny sposób, to musi istnieć coś więcej niż tylko iluzja umysłu. Czy regresja hipnotyczna jest bramą do wspomnień z poprzednich wcieleń, czy jedynie wytworem naszej podświadomości? Czy nauka kiedykolwiek znajdzie jednoznaczną odpowiedź na to pytanie? Co o tym myślicie? Czy mieliście kiedyś doświadczenia, które mogły sugerować istnienie poprzednich wcieleń? Podzielcie się swoimi przemyśleniami w komentarzach.